Witajcie, w dzisiejszym filmie pokażemy, jak możemy dowiedzieć się, kto dzwonił do nas z ukrytego lub prywatnego numeru. Zobaczymy różne opcje. Po pierwsze, przejdźmy do naszej historii połączeń. Jak widzicie, gdy ktoś dzwoni z ukrytego numeru, po naciśnięciu na niego nie możemy oddzwonić, a jeśli klikniemy na i z prawej strony, po prostu pokazuje się godzina i nic więcej. Zobaczmy, jakie mamy opcje. Po pierwsze, możemy skorzystać z tak zwany gwiazdki 69, co oznacza, że automatycznie dzwoni się z powrotem do numeru, który do nas dzwonił. Czasami, gdy robimy to z ukrytego numeru, natychmiast dzwoni rzeczywisty numer tej osoby. W związku z tym, gdy dzwoni do Was ukryty numer, przejdźcie do klawiatury w swoim telefonie, wprowadźcie gwiazdkę 69 i naciśnijcie Zadzwoń. Inną alternatywą jest skorzystanie z aplikacji dostępnych w App Store lub Google Play Store. Szukamy następującej aplikacji, Troller. Ta aplikacja, jak widzicie, może identyfikować ukryte lub prywatne numery. Ważne jest, że jeśli ją pobierzecie, nie będziecie w stanie zidentyfikować numerów, które dzwoniły do Was w przeszłości. Jednak po zainstalowaniu aplikacji, numery dzwoniące do Was z ukrytych lub prywatnych numerów będą już rozpoznawane. To wszystko na dzisiaj. Dziękujemy za oglądanie tego filmu i do zobaczenia w następnym.